Mały Jasiu ma urodziny i wypatruje przez okno gości. Nagle mówi do mamy: mamo, wujek i ciocia idą. Nie mówi się wujek i ciocia, tylko wujostwo. Wygląda dalej. Mamo, kuzyn i kuzynka idą. Jasiu, nie mówi się kuzyn i kuzynka, tylko kuzynostwo. Patrzy dalej, zauważa babci i dziadka i mówi do mamy: mamo, dziadostwo idzie. Jesteś, Jasiu, za młody wypalić, krzyczy ojciec. Też zacząłeś palić w 5. klasie. Ale ja wtedy miałem 18 lat. Przychodzi Jasiu z poparzoną ręką i nogą. Jasiu, co ci się stało w rękę? Pyta siostra. Prąd mnie kopnął. A w nogę? Chciałem mu oddać. Jasiu przychodzi ze szkoły do domu i mówi: cześć, mamo. Jasiu, jak się czujesz w nowej szkole? Jak na komisariacie. Ciągle mnie pytają, a ja o niczym nie wiem. Zarozumiały Jasiu pyta fryzjera, czy pan kiedykolwiek kogoś strzygł? Owszem, gdy byłem młodzieńcem, strzygłem barany i dziś, po tylu latach, przytrafił mi się jeden. Jasiu, dlaczego spóźniłeś się do szkoły? Bo pewnej pani zginęło 50 złotych. I co, pomogłeś szukać? Nie, stałem na banknocie i czekałem, aż odejdzie. Babcia pyta Jasia: Jasiu, po co niesiesz tą konewkę? Żeby podlać kwiatki, odpowiada Jasiu. Ale one są sztuczne, dlatego mam pustą konewkę. Mamo, choinka się pali, woła Jasiu z pokoju do matki zajętej w kuchni. Choinka się świeci, a nie pali, poprawia matka. Za chwilę Jasiu krzyczy: mamo, mamo, firanki się świecą. Jasiu stoi przed salą i wykrzykuje: to nielogiczne i niesprawiedliwe. Podchodzi do niego dyrektor i pyta: Jasiu, co jest niesprawiedliwe i nielogiczne? Bo ja puściłem bąka i musiałem wyjść z sali, a oni siedzą w tym smrodzie. Jasiu siedzi na ławce w parku, a obok niego kobieta w ciąży. Jasiu po chwili zagaduje: przepraszam, co pani w tym brzuchu ma, że on jest taki duży? Dzidziusia, odpowiada kobieta. A kocha go pani? Dopytuje Jaś. Oczywiście, przecież jestem jego mamą, odpowiada kobieta. To dlaczego go pani zjadła? Rodzina je spokojnie obiad, aż tu nagle wpada Jasiu i drze się. Mamo, babciu, siostro, tatuś się powiesił na poddaszu. Wszyscy rzucają łyżki i talerze i pędzą po schodach na górę. A Jasiu spokojnie, prima aprilis. No to wszyscy wielkie uf. A Jasiu kończy. W piwnicy. Nauczycielka pyta się koleżanki Jasia. Jakiego koloru widziałaś jaja? Różowego. A gdzie? W koszyku wielkanocnym. No dobrze. A ty, Jasiu, jakiego koloru widziałeś jaja? Brązowego. Aha, a gdzie je widziałeś? Jasiu odpowiada. Na plaży u Murzyna. Jasiu, dwuja. Tak, miał dwa. Jasiu, pała. Pałę też miał.
Była rodzinna impreza. Zaproszono ciocię, wujka, babcię, dziadka. Mama wysłała Jasia do sklepu po drożdże. Wszyscy zjedli tort i poszli sobie do domu. Jasiu przyznał się mamie, że zamiast drożdży kupił gwoździe. Mama kazała Jasiowi zadzwonić do wszystkich, czy nic się nie stało. Dzwoni do cioci. No nic się nie stało. Dzwoni do wujka. Nic się nie stało. Dzwoni do babci. Mi się nic nie stało, ale jak dziadek pierdnął, to kota zabiło. Jasiu idzie z mamą do sklepu. Przed sklepem widzi pijaka z krzywymi nogami i głośno mówi do mamy. Mamo, ale ten pijak ma krzywe nogi. Jasiu, ale tak nie wolno. Możesz tego pana obrazić. Następnego dnia Jasiu znów idzie z mamą do sklepu, widzi tego samego faceta z krzywymi nogami i głośno mówi. Ale ten pan ma krzywe nogi. Wtedy mama już nie wytrzymała i straciła cierpliwość. I mówi do Jasia. Jasiu, ile razy mam ci powtarzać, że tak nie wolno? Za karę będziesz siedział w domu i nie wyjdziesz, dopóki nie przeczytasz Szekspira. Po 3 miesiącach Jasio znów idzie z mamą do sklepu i widzi faceta z krzywymi nogami. I mówi. Cóż to za moda nastała w tych czasach, żeby swe jaja nosić w nawiasach. Dzieci, co to jest najprzyjemniejsze na świecie? Wakacje, święta, wycieczka, imieniny. A Jasiu mówi, pogrzeb. Pani zbaraniała. Jasiu, czemu pogrzeb? Ja nie wiem, proszę pani, ale kiedyś mamusia powiedziała do tatusia, pogrzeb stary, pogrzeb, to takie przyjemne. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić najnowszych odcinków.